Olśnienie i kwantowy obserwator. Czy może istnieć moment, gdy człowiek doświadcza olśnienia i zaczyna postrzegać świat w zupełnie nowym świetle? Naukowcy z dziedziny fizyki kwantowej od dawna zastanawiają się, czy nasza świadomość może zmieniać otaczającą rzeczywistość. Wyobraź sobie świat, w którym rzeczywistość nie jest stała, lecz istnieje jako nieskończona ilość możliwości, które formują się dopiero wtedy, gdy skierujesz na nie swoją uwagę. Olśnienie to chwila, w której człowiek uświadamia sobie, że świat zewnętrzny jest odbiciem jego wewnętrznego stanu. To klucz do zrozumienia, że prawdziwa siła tkwi w zdolności do zmiany wewnętrznych przekonań, co prowadzi do zmiany całego życia. Kwantowy obserwator to ktoś, kto potrafi świadomie wpływać na swoją rzeczywistość, zmieniając swoje wewnętrzne nastawienie. W eksperymencie z podwójną szczeliną cząstki zachowywały się inaczej w zależności od tego, czy były obserwowane. To oznacza, że sam akt obserwacji może transformować materialną rzeczywistość. Jak to działa? Gdy świadomość osiąga krytyczny punkt poznania, następuje kwantowy skok. Nagle zmienia się całe postrzeganie, jakby jedna rzeczywistość się rozpuszczała, a na jej miejscu pojawiała się nowa. Ludzie z rozwiniętym wewnętrznym obserwatorem odczuwają te zmiany jako miękkie, niemal plazmowe przejścia, gdzie każda rzecz nabiera nowej energii. Pytanie do ciebie. Czy doświadczyłeś już swojego olśnienia? Czy jesteś gotowy zostać obserwatorem, który tworzy swoją rzeczywistość? Świat zmienia się wtedy, gdy zmieniasz się ty.